Jak zobaczyłem to zamówienie, to normalnie zaniemówiłem. Idziemy weryfikować klienta, czy jest pełnoletni. Myślę, że mnie z widłami to nie pogonią, że to na chwilę zaparkowałem. Cześć.
Musisz mi dać chwilkę, dobra?
Spoko, kiedy wy dołączyliście?
W poniedziałek chyba. W poniedziałek. Jezus, przepraszam cię bardzo, naprawdę.
Nie, luźno, tylko na terminalu teraz kliknij, że jest gotowe zamówienie.
Oznaczę go gotowe, no.
No, wtedy mi się wyświetli numer zaraz. O, 622, nie?
Tak.
No i gra i buczy. Dobra, i pasuje.
Super, dziękuję ci bardzo i przepraszam jeszcze raz.
Nie ma problemu. Siema. Dobranoc. <laughs> Generalnie zapytałbym się, czy wszystko w porządku, jak widzę, że piwo, to musi komicznie wyglądać, ludzie myślą, że ja elektrykiem jadę. Tak nie jest. Ogólnie mamy problem. Osłona nam lata wydechu. To są najgorsze windy, nie? Ja mam takie straszne sny przez te windy. Dobry. Pan pełnoletni jest, tak?
Co?
Pełnoletni pan jest.
Tak.
Proszę bardzo. I wszystko. Dziękuję ślicznie. Do widzenia. Za to zamówienie. 9:18.